Zapraszam Was na czas łaski Jezusa, Dobrego Pasterza. Moi drodzy, czas łaski to chwila spotkania z Jezusem, który zna nas po imieniu i prowadzi jak kochający pasterz. Każda modlitwa, czy z Bogiem Ojcem, czy z Jezusem, czy Duchem Świętym, zawsze otwiera nasze serca na nowe życie i pokój. Dołącz do nas w kolejnych spotkaniach, aby doświadczać łaski i wzrastać w wierze. A teraz zostań z nami do końca. Słowo Boże i przesłanie. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz oddaje życie swoje za owce. Jezus jako dobry pasterz zna każdą swoją owcę po imieniu. Nigdy nie zostawia nas samych. Prowadzi drogami pokoju, a gdy gubimy się w ciemności, On idzie, by nas odnaleźć. To czas łaski, w którym powierzamy Mu swoje życie, ufając, że On prowadzi nas do źródeł żywej wody. Zapraszam do modlitwy. Jezu, dobry pasterzu, przychodzę dziś do Ciebie jak owca do swojego pasterza. Znasz moje imię, znasz moje serce i każdy krok mojego życia. Dziękuję Ci, że nigdy nie pozostawiasz mnie samej, nawet gdy oddalam się od Ciebie. Panie Jezu, prowadź mnie drogami światła i pokoju. Gdy błądzę, odnajdź mnie i przyprowadź z powrotem do Twojej owczarni. Gdy lęk wypełnia moje serce, niech Twój głos ucisza burzę i daje nadzieję. A gdy jestem słaba, weź mnie w swoje ramiona i nieś tam, gdzie bije źródło życia. Jezu, błogosław mojej rodzinie i wszystkim, którzy są zagubieni, zmęczeni lub zranieni. Niech Twoje serce dobrego pasterza dotknie samotnych, smutnych i tych, którzy nie wiedzą, dokąd iść. Niech Twoja łaska napełnia świat wiarą i pokojem. Chcę ufać Ci jak owca, która zna głos swojego pasterza. Chcę iść za Tobą, bo tylko Ty prowadzisz do Ojca i dajesz życie wieczne. Niech każdy dzień będzie czasem łaski, czasem, w którym Ty, Jezu, dobry pasterzu, prowadzisz mnie bezpiecznie. Amen. Teraz zapraszam Was na chwilę ciszy i intencji osobistej. Każdy może w sercu wypowiedzieć swoją intencję.
A teraz zapraszam do aktu oddania. Jezu, dobry pasterzu, oddaję Ci swoje życie. Chcę słuchać Twojego głosu i iść za Tobą, dokądkolwiek mnie poprowadzisz. Ty jesteś moim przewodnikiem, moją drogą i moim pokojem. Amen. Niech Jezus, dobry pasterz, prowadzi nas codziennie i niech nasze serca będą blisko Jego serca. Jezu, prowadź nas na zawsze i w każdym dniu. Jeśli chcesz być z nami częściej, subskrybuj, wciśnij dzwoneczek i zostaw łapkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście razem z nami w tym czasie łaski. Podziel się w komentarzu swoją intencją lub refleksją, bo razem tworzymy przestrzeń modlitwy. Żegnam się z Wami, z Panem Jezusem i Maryją w sercu.